Zarząd wysłuchał pani dyrektor wypowiedź w tej sprawie. Wysłuchał także członków zarządu, propozycje, poprawki. No i przyjął uchwałę zarządu, która popiera dążenie rodziców i zwrócił się do samorządu miasta Wilna o bezzwrocznym wypełnieniu uchwały wyroku Sądu Najwyższego. Samorząd niejednokrotnie już za ten krótki czas wypowiedział się przeciwko decyzji sądu i zwleka z jego wypełnieniem, a więc myślę, że nasze stanowisko jako stanowisko Polskiej Macierzy Szkolnej, jako nauczycielskiej organizacji, w której, w skład której wchodzą wiele dyrektorów szkół, nauczycieli, a reprezentują, reprezentują oni ponad sto, ponad tysiąc trzysta członków Macierzy Szkolnej. Myślę, że ona jest, powinna być wzięta pod uwagę mera miasta Wilna, a także i samorząd miasta Wilna. Że na koniec to prawo w obronie nauki w języku ojczystym na Litwie zostało zachowane i temu się cieszymy. Nie tak często bywa, ażeby sąd stanął po naszej stronie. W danym wypadku rzeczywiście społeczność polska, rodzice odniosli tu pewne znaczące, znaczący sukces.